Bardzo bym chciała zacząć jeść wszystko tak jak normalny człowiek. Zaczęło się to od tego momentu, jak mama pojechała z bratem na operację, no i zaczęły mi się wymioty, no i tata pomyślał, że to jest jakaś jelitówka i dał mu jakieś tabletki, krople, no, no i nie przechodziło. No i później nauczyłam się jakoś tak w sumie z tą chorobą żyć, że wzięłam, jadłam, dużo popijałam, no raz to przeszło, przeszło, raz nie przeszło, no i tak to nic więcej nie pomagało. Się od y, początku tego roku, y, no to już były takie dolegliwości, że po prostu ślina nie przelatywała, y, o jedzeniu nawet nie było mowy. No już nawet płynne rzeczy mi nie przechodziły, gdzie do tej pory przez te cztery lata jadłam praktycznie tylko płynne. Wykrył y, doktor w, y, w Wrocławiu. Y, stwierdził, że to jest achalazja przełyku, kazał zrobić sobie badania, czyli manometrię przełyku. No i na manometrię też trochę czekałam, no ale pojechałam, zrobiłam. No i wyszło, że to jest achalazja y, pierwszego stopnia, czyli no może jeszcze nie tak bardzo zaawansowana, ale uciążliwa. Przed chorobą ważyłam ponad czterdzieści, y, no już od pewnego czasu zjechałam bardzo dużo, no teraz ważę dwadzieścia dziewięć. No a teraz cały czas praktycznie tylko leżę, bo jedzenie leci noc, dzień, no tylko jedynie zrobię sobie przerwy, żeby gdzieś wyjść trochę. No a tak to, no nie powiem, jest to uciążliwe, no bo ta, ta rurka cały czas, ona jest, czuję to cały czas, jak przelatuje przez tą rurkę. No ciężko się ślinę przełyka, ciężko się mówi, no z tym to też są czasem problemy. Yy.
Czy ty w ogóle odczuwasz takie uczucie jak głód, albo jeżeli tutaj ktoś z domowników coś gotuje, to czy masz, nie wiem, ochotę na, na jakieś, nie wiem, placek, mięso, na, na warzywa, na cokolwiek? Czy, czy organizm tego się domaga, a ty po prostu no wiesz, że nie możesz, bo, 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 bo nie po prostu, tak?
Tak. No, no oczywiście, że no wszystko czuję i tak dalej, no nawet proszę czasami, żeby nie jedli przy mnie, no bo jest to uciążliwe, no nie daję... Bardzo bym chciała zacząć jeść wszystko tak jak normalny człowiek.
Kiedy ostatni raz coś jadłaś takiego, nazwijmy to, normalnego?
Koniec tamtego roku. Od tej pory praktycznie nic nie miałam w buzi.
Pamiętasz, co to było?
Nie, nawet nie pamiętam. Ale teraz zrobiłabym wszystko, żeby było dobrze.
Znaleźliśmy lekarza, który pracuje w Brzezinach w szpitalu, pan doktor Spychalski. No i tak naprawdę to jest chyba jedyny do, lekarz, który pod, podejmie się tego, bo no żadni lekarze nie chcą się tego podjąć. Powiedział, że y, operacja taka, żeby mi otwarli, to nie jest dla mnie dobrym y, pomysłem, no i chcą zrobić mi y, metodą P O E M, czyli to jest y, przedustna miotomia endoskopowa, czyli przez, po prostu przez buzię i tam rozcinają wszystko w środku. No taki zabieg wynosi około dziewięć i pół tysiąca. Lekarze mi powiedzieli, że będę mogła jeść, ale na pewno nie będę już nigdy do końca zdrowa. No i nie będę mogła jeść na przykład niektórych rzeczy tak jak normalny człowiek. No i będę musiała bardzo dużo popijać, no.
Ale to już na pewno będzie sukces, bo zjeść na przykład coś zmiksowanego, no to dla ciebie pewnie dziś jest y, marzenie i aby z tym ustrojstwem tutaj nie siedzieć w domu, prawda?
No dla mnie będzie pierwszy posiłek czymś, no nie wiem, jakbym uczyła się wszystkiego tak naprawdę na nowo, jadła na nowo, no wszystkie smaki poznawała na nowo.
Za czym najbardziej tęsknisz?
Nie wiem, za wszystkim tak szczerze, wszystkiego bym jadła po trochu.